Dzień dobry, witamy serdecznie w nowym vlogu. Zjechaliśmy sobie z góry samochodem, zaparkowaliśmy na bezpłatnym parkingu i idziemy pospacerować wzdłuż nabrzeża, wzdłuż Adriatyku, więc pokażemy co nieco.
Zobaczymy, bądźcie z nami. Na pewno coś fajnego będzie.
Także zapraszamy na vlog.
Rodzinka 4+1, vlog z Chorwacji. Zaczynamy.
A na jakim parkingu? Na tym niedaleko gór Biokowo. Proszę, jakiś autokar przyjechał. Jest ogromny. Idziemy zobaczyć na plażę. Spójrzmy w lewo. Pięknie jest. I w prawo. Góry widać. Jakaś sesja foto się odbywa. Cudownie. Rybka zbiera plastiki. To jest fajne.
No super.
Bardzo fajny pomysł. Knajpki się otwierają. Skuterki tędy cisną. I chciałam powiedzieć, jak mnie będzie słychać, że pan właściciel naszego budynku, apartamentowca, jest Polakiem. Tak, i pochodzi ze Środy Śląskiej, koło Wrocławia, za Wrocławiem, od naszej strony, od brzegu. Ojej, zagłuszają mnie. I ma budowę jeszcze jednego apartamentowca. I właśnie proponował, żebyśmy z nim pojechali. Także możliwe, że się wybierzemy, nie?
No tak.
Nagramy, pokażemy, bo to też fajny namiar jednak na urlop. Szczerze polecamy. Ponad 70 metrów kwadratowych.
Miejscówka super.
Wyobraźcie sobie, 70 metrów. Jak weźmiecie dwa te lokale na samej górze, tak jak my mamy, to macie ponad 150 metrów ponad.
No
Kontynuując temat. Macie dwie łazienki, dwa aneksy kuchenne, w sumie 4 telewizory.
tak.
W każdym apartamencie 4 osoby, czyli na 8 osób wówczas. Oczywiście każdy ma swoją prywatność, bo dwa osobne wejścia, ale można, jeżeli zostawicie drzwi otwarte, to jest przejście po prostu na przedpokój jakby.
Tak.
Ale jeżeli dwie rodzinki na przykład, no to każdy ma swoją prywatność, przestrzeń i na balkonie huśtawki, fotele.
Jeszcze trzeba dodać, że na dole jest siłownia.
A tu byliśmy na pizzy. Najlepsza pizza <laughs> w Chorwacji, nie w Chorwacji, Makarskiej.
Jawnica.
Nagrywaliśmy wam.
Tak, tak, to my. <laughs> Ostatnio ktoś mówił, że najlepsza pizza w Chorwacji. <laughs> Nie w Chorwacji Makarskiej. Dużym udogodnieniem jest także pralka w łazience. Naprawdę mega, bo już korzystałam raz, także suszy się pranie nam, stroje i tak dalej. Wiecie, bielizna. I kuchenka mikrofalowa w kuchni, więc jak przyjadą dwie rodzinki, to mają wygodę. Nie ma jedynie w kuchni piekarnika i zmywarki, także to taki minus. Ale to chyba mało osób korzysta z piekarnika na wakacjach,
Najważniejsza mikrofalówka mi się wydaje.
więc tak.
Tu podgrzać coś.
W tej restauracji Mateo jedliśmy smacznie. Można zobaczyć film na kanale. Polecamy.
O, zobaczcie, tutaj macie taki zestaw i na przykład możecie kupić sobie spaghetti bolognese za 10,50. Ja tam osobiście nie kupiłbym na wyjeździe spaghetti, no chyba że we Włoszech. A tak zawsze staram się wybrać coś takiego, co nie jest tak wszędzie dostępne.
Jak to tu wygląda?
66 euro dwie osoby.
40 plata mięsna, mix grill dla dwóch osób. A bewsztyk? 33 euro.
A tu jest coś galleta platę, a tu jest fish platę.
Aha, 63 euro.
Wiecie co? Mieliśmy przed chwilą hardkorową sytuację. Nie nagrywaliśmy akurat, bo nie spodziewaliśmy się, że coś będzie. Chcieliśmy naszym dzieciom kupić niespodziankę, a mianowicie takie figurki pokemonowe. I poszliśmy się tylko spytać, w jakiej cenie są. I gość nam powiedział, że po 35 za paczkę, a my mówimy, że na początku jest za 20. A on powiedział, że nie, bo tam na pewno 3 sprzedaje. No to pokazuję mu zdjęcie, że są 4. A on mówi do nas, to za 60. Ja mówię, że nie. On bierze już, pakuje nam do worka i mówi, że za 50. Ja mówię, że nie, nie chcę za 50, po prostu chciałem się dowiedzieć tylko o cenę. A gość uparty wpycha następny drugi i mówi, że 40.
Pycha do tej reklamówki. No.
Ja mówię dalej, że nie, że chcieliśmy się...
Ja mówię do niego nie pakuj, bo nie weźmiemy.
A gość już się zdenerwował i zaczął na nas krzyczeć, że mamy brać. My wychodzimy, a on jeszcze za nami krzyczy. Pierwszy raz nam się tak w Chorwacji zdarzyło. Także jestem bardzo zniesmaczony tą sytuacją, bo poczułem się strasznie, jak nagabywacz mnie atakował dosłownie. Nigdy żeśmy czegoś takiego nie mieli.
Aż, no, chciałam stamtąd już iść, bo się źle czułam.
A poszliśmy tylko się zapytać o cenę po prostu. Nic więcej. Także musicie uważać.
Także takie przygody w Chorwacji. Co zrobić? Idziemy dalej.
Ludzie sobie wypoczywają, spożywają posiłki. Tutaj po lewej stronie jest taki ogromny hotel. Wiem, że mówię to po raz kolejny. Z basenem. I byli nasi widzowie tam. Ponoć jest mega. Warte odwiedzenia. Tutaj byliśmy w tej restauracji 3 lata temu chyba. <laughs> Jak dobrze liczę. Albo 4. I ja jadłam bewsztyk, a Piotrek jadł jagnięcinę. Jest film na kanale. I nie był zachwycony, bo dostał praktycznie...
Tak, to były same kości praktycznie z taką odrobiną mięsa, także no, było naprawdę pojechany trochę ten, nawet nie skosztowałem dokładnie tej jagnięciny.
Muszę nagrać psa wam. Jaki jest mega. Piękny jest. Niesamowity. Nie wiem, co to za rasa. Serio. Coś niesamowitego.
Do Nukusi by pasował.
Tak, to Nukusi wpasował.
<laughs>
To chyba można tędy iść.
Idziemy, wszyscy idą.
Można czy nie można? Wszyscy idą.
Pisało o Blizak, no to jak o Blizak pisze, to można.
Także dzisiaj idziemy budową. Wy będziecie tu dreptać, jak będzie gotowe.
No to w takim tempie to skończę.
<laughs> A my testujemy już dzisiaj.
Specjalnie dla was.
Tak. Będzie pięknie, po prostu Makarska jest coraz piękniejsza. <laughs> I kolejne restauracje. Ale to się będzie działo w sezonie. Wysyłajcie fotki do nas na maila, koniecznie. Co tu będzie się działo? Póki co idziemy do portu zobaczyć. Herc. Można się częstować. La Strada. Chyba remont mają. No będzie pięknie.
A czekaj, tu chyba przejścia nie ma.
Czekamy na zdjęcia. Aha.
To chyba musimy jak te kobieciny.
Tak, czyli za tymi paniami idziemy.
Nie tam.
Tu market, kantor. Teraz fajnie dla nas i dla osób, które mieszkają w Niemczech, że jest euro w Chorwacji. Nie musimy się martwić o wymianę.
No dla nas to naprawdę super. Jeszcze w Czechach by mogli euro wprowadzić.
Ułatwienie. Tutaj jest przejście. Tak, w Czechach. Częściej jeździlibyśmy do Czech.
Niby zwyczajna juka, prawda? Tadam! Coś pięknego. Przeogromne. <laughs>
Ja jestem pod wrażeniem.
I dotarliśmy do portu.
Tutaj żeśmy tankowali, jak żeśmy wypożyczali łódź, to tutaj po oddaniu podpływa się i po prostu się ją tankuje do pełna. A teraz idziemy, zobaczymy, jakie atrakcje. Wow!
Zapraszam pana, może pan chętny popływać?
Dzień dobry, no pewno. Ale z panią, tak?
<laughs> No oczywiście.
No to biorę taki rejs.
Oferta tylko ze mną. No to super.
To się umawiamy.
Płyniemy.
Tak, płyniemy.
Jutro?
Tak.
Czy zaraz?
Jutro, bo to już się ściemnia. Jak widzicie, stoi tutaj już prom Jadrolina. I tak się zastanawiamy, czy nie zapakować auto i pojechać sobie na wyspę. Przed nami zaparkowali aż dwa statki, a myśmy na tym po lewej jedli. Pewnie odcinek możecie znaleźć u nas na kanale. I było bardzo sympatycznie. O, tutaj to mają wielkiego grilla na końcu. To na nim żeśmy jedli.
Kto to nam napisał? Na nim, na nim. Ktoś nam napisał, że te obiady są słabe. Nam smakowało. Z chłopakami byliśmy. Makarski Jadran.
No wiadomo, że zawsze są gusta i guściki. No, zależy kto co lubi.
No. Tak.
Cześć! Poznaję Józef!
Tak, Józef? Józef!
Józef!
Cześć, rodzinka!
Cześć! Cześć Józef!
Cześć, jak się macie?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, a ty?
Super, super. Tu pracuję teraz.
Super, tak?
A wy się spotkali pierwszy raz w Omisze.
Tak? Tak,
Tak, tak, tak,
W
pierwszy raz pomyśl.
tak.
Omisze, na Cetyni.
No, parę lat temu.
To było 3-4 lata temu.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, dokładnie. No.
A gdzie wasza dwa chłopaka, synowi?
W domu zostali.
Z domu.
W domu.
Tak, tak.
W domu.
O,
<laughs>
<laughs> Ale fajnie.
da.
Znowu się spotkać.
Bardzo miło was widzieć.
Ciebie też, tak spotykamy cię w
Dzięki, ciebie też, no. <laughs> Nic
Da.
Chorwacji, tak wspominaliśmy ciebie nawet.
się nie zmieniłeś.
Tak, tak. Ja jestem na waszym wideo na
No.
Tak,
YouTube.
Tak, tak, tak.
tak.
Z Omiszu.
Tak, tak.
A co masz ciekawego?
A to robimy te wycieczki, wycieczka statkiem na dwie wyspy Hvar i Brač, wyjazd 9, powrót 18, tu robimy przerwę na stare miasteczko Jelsa na wyspie Hvar. Jedną godzinę, potem 3 godziny na Bolu, gdzie się znajduje ta piękna plaża, ta Zlatni Rat, ta nie piaszczysta, to jest żwirowa plaża.
Mhm. Mhm, mhm.
Wygląda jak piaszczysta.
<laughs>
Piękne te jachty. Popatrz, polska flaga i chorwacka.
A?
Patrzcie, jaka rewelacja. I możemy tym pływać. I pożyczamy.
Można pożyczyć.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Ale tak sami?
No chłopaki by się zdenerwowali, jakbyśmy go wzięli.
No, to tak razem. Jest numer telefonu. Piękny. Ale to więcej osób, nie?
No na czwórkę nam starczyło.
Nie, ja takim dużym bym nie chciała.
Ale czad.
No, fajny, fajny.
Ogromny.
Ale wolałabym czymś mniejszym.
Sami się wypowiedzcie. Wiadomo, że te mniejsze się lepiej prowadzi, ale jak to mówią, małe jest piękne, ale duże może więcej, nie? Jakoś tak to było. Oto dla miłośników takiego sportu wodnego, zobaczcie, jakie wielkie dwa silniki. To musi dawać. Ciekawe, ile taki propeller kosztuje.
Piotrek robi fotkę. Super. I tak sobie siedzimy i chillujemy <laughs> na murku. Podziwiamy piękny widok Makarska tutaj przed nami. Jest cudownie.
Nie jest za gorąco, jest tak przyjemnie.
A z wami się już żegnamy powoli. Tak. Widzimy się w kolejnym odcinku, równie ciekawym, fascynującym, bo jutro jedziemy. Gdzie? Do Baszki Wody. Będzie odcinek z Baszka Woda. Zobaczymy, co tam słychać w czerwcu. Bo wiecie, jak w lipcu było, że full turystów naprawdę jeden na drugim, tak.
Przepełnienie.
A tym razem pewnie już tak nie będzie, no zobaczymy. Także zapraszamy serdecznie na jutrzejszy vlog. Do zobaczenia.
Tak.
Buziaki.
I lajkujcie, subskrybujcie, no i piszcie komentarze.
A, tak. Oczywiście.
Piszcie, co wam się podobało, co byście chcieli zobaczyć następnym razem.
Tak, tak. Wszystkie czytamy.
To dla nas bardzo ważne.
Do zobaczenia.
Także pa!
Pa, buziaki. Dobry wieczór. Dwa razy Maxi Kraft na kokos.
Nie, nie.
Nie.
Odjemy. Hvala puno.
Fala.
Ciao, ciao.
Ciao. Zdrówko.
Zdrówko.
<laughs> Niezłą mamy kolację, nie? Wewnątrz nadzienie czekoladowe.